Oblicz pole powierzchni graniastosłupa prawidłowego sześciokątnego o krawędzi podstawy 3 cm i krawędzi bocznej 5 cm. Krawędź podstawy, krawędź boczna. Krawędź podstawy oznaczmy literą A, krawędź boczną, jako że jest to wysokość graniastosłupa, oznaczmy literą H duże. Zacznijmy od obliczenia pola podstawy. Podstawa jest sześciokątem foremnym, ponieważ jest to graniastosłup prawidłowy. Sześciokąt foremny składa się z sześciu jednakowych trójkątów równobocznych. Wszystkie boki tych trójkątów mają po 3 cm. Aby obliczyć pole takiego sześciokąta, wystarczy obliczyć pole jednego trójkąta równobocznego i pomnożyć przez 6. Napiszmy pole podstawy to 6 razy pole trójkąta równobocznego. Wstawmy zamiast A liczbę 3 i obliczmy pole podstawy. Napiszmy pole podstawy to 6, albo od razu napiszmy 6 pierwszych razy 3 do kwadratu, pierwiastek 3 przez 4. Szóstkę możemy skrócić z czwórką, tutaj będzie 2, a tu 3. 3 do kwadratu to jest 9. 3 razy 9, 27, czyli mamy 27 pierwiastków z 3 przez 2. To jest pole podstawy. Teraz przyjrzyjmy się, jak obliczyć pole powierzchni bocznej. Po rozwinięciu wszystkich ścian bocznych otrzymamy taki duży prostokąt. Będzie się on składał z 6 ścian bocznych. Każda z nich ma szerokość 3 cm i wysokość 5 cm. Takich ścian jest 6, więc łączna długość takiego prostokąta wynosi 6 razy 3, czyli 18 cm. Aby obliczyć pole powierzchni bocznej, wystarczy obliczyć pole tego prostokąta. 18 razy 5. Czyli napiszmy pole powierzchni bocznej to 18 razy 5. 10 razy 5 50, 8 razy 5 40, czyli razem mamy 90. Obliczyliśmy pole powierzchni bocznej. Teraz przechodzimy do obliczenia pola całkowitego. Dwa pola podstawy, czyli 2 razy 27 pierwiastków z 3 przez 2 i do tego dodajemy pole powierzchni bocznej, czyli 90. Tutaj dwójki się skrócą, bo 2 to to samo co dwie pierwsze, więc dwójki możemy skrócić. Zostanie 27 pierwiastków z 3 plus 90. I napiszmy, że ostatecznie pole całkowite naszego graniastosłupa wynosi 27 pierwiastków z 3 plus 90 centymetrów kwadratowych. Dziękuję.